Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejne produkty z nowej kolekcji Panini FIFA World Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć. Tym razem pora na multipaki. Dwie sztuki mamy multipaka z czterema saszetkami, jedną kartą limitowaną. Tak to wygląda, tak się to prezentuje. Po dwie saszetki po bokach, na środku karta limitowana. W pierwszym multipaku jest Kylian Mbappé, czyli będzie Francja, a po drugiej stronie będzie Anglia z Harrym Kane'em. Cena <clears throat> za taki zestaw, za ten multipack to, zaraz Wam tutaj pokażę, trzydzieści dziewięć złotych, czyli czterdzieści prawie złotych za ten produkt. Po osiem kart w saszetce. I nie wiem, czy zauważyliście, ale tylko dwie karty specjalne są w środku, więc nie jest to dużo. Ciężko będzie to zebrać. Ok, no i pierwsza karta limitowana już jest. Jest to Kylian Mbappé z Francji. No i lecimy z drugim multipackiem. Saszetki złączymy, bo są dwie reprezentacje, nic tutaj się nie powtarza. I zobaczymy, czy uda się trafić jakąś ekskluzywną kartę. Może momentum, może Golden Ballera. Ok, wyjeżdża Harry Kane i mamy obie limitki. Harry Kane, Anglia. Jeżeli chodzi o tło, to jest ono wszędzie takie same. Tylko gdzieś tam zawodnik się różni na tym tle. Ok, lecimy. Przypominam, ile tutaj jest kart do zebrania. sześćset trzydzieści. Tyle kart trzeba zebrać. Bazówek czterysta siedemnaście. Pozostałe to są karty specjalne. Ok, lecimy. Pierwsza sztuka, pierwsza saszetka i mamy logo Korei. Korea z logiem. Pierwsza karta dzisiaj Icon Takefusa Kubo z Japonii. Mamy kodzik i jest karta Hero Arabia Saudyjska. Szkocja.
Ganon Doak, a tutaj był Alaquidi, bo nie przeczytałem nazwiska. Dalej Mensah z Ghany, Katar Edmilson Junior, Niakate i to będzie Senegal, czy tak, to będzie Senegal. I mamy Anglię, John Stones, jeden zero dla Anglików. Saszetka numer dwa. Power Up, karta Defensive Rock, Dean Huijsen z Hiszpanii. I mamy drugą kartę Icon, tym razem Matthew Ryan z Australii. I jest maskotka Maple, reprezentująca Kanadę tutaj. Czyli mamy maskotkę pierwszą z tych mistrzostw. No i jest zawodnik z Kanady, Ismael Kone na bazówce. Kodzik. Karta Hyung Woo Yo z Korei. Belgia Jeremy Doku. Portugalia Pedro Neto i Brazylia Danilo. No obrazówki, powiem Wam, dość fajne. Nie widzę tutaj jakichś większych uszkodzeń. Więc jeżeli chodzi o jakość, to myślę, że lepsza aniżeli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tam dużo kart miało białe takie plamy, puste miejsca po rogach. I kolejna specjalna, tym razem Goal Machine Cody Gakpo z Holandii. I jest we własnej osobie Kylian Mbappé na karcie Icon, czyli mamy Francuza i jest remis jeden jeden. E, następnie mamy Dailona Livramento. Tutaj Wybrzeże Kości Słoniowej, Evan Ndicka. Kodzik. Iran, Milad Mohammadi. Znowu Wybrzeże Kości Słoniowej, Yahya Fofana. Kevin Pina i z Senegalu Pape Matar Sarr.
Czwarta saszetka, jesteśmy w połowie. I mamy kolejną kartę Power Up, tym razem Pedri, Midfield Maestro, Hiszpania. Karta Icon, Granit Xhaka z, ze Szwajcarii. Niemcy, Antonio Rudiger i mamy kartę Contenders z czterema zespołami, z których wyłoni się jeden zespół, który awansuje na mistrzostwa, czyli mamy tutaj Turcję, Słowację, Kosowo i Rumunię. Kodzik, Roshon van Eilima. I to jest Kurukao chyba zespół, który po raz pierwszy awansował na mistrzostwa. Dalej Che Adams ze Szkocji, Argentyna Rodrigo de Paul i Maroko Sofian Amrabat. No i kolejne cztery saszetki z tego drugiego multipaka. Wpada nam Midfield Maestro Tijjani Reijnders z Holandii i jest karta Master Rookie Estevao z Brazylii. No, ładne te karty są Rookie. Dalej Jordania, Abulaila z Danii, Eriksen, Kodzik, Panama, Carrasquilla, Haiti, Placide. Tutaj mamy kogo? Nie będę teraz strzelał, bo niektóre państwa po raz pierwszy gdzieś widzę te loga. Tu i tu. Szercot Nasrulajew i Australia Craig Goodwin. Jeżeli chodzi o wynik, na razie mamy remis. Stanęło na jeden jeden i nic się nie rusza. Midfield Maestro Casemiro z Brazylii. I jest kolejna karta Master Rookie, tym razem João Neves z Portugalii. Bazówki. Vargas, Ekwador. I kolejna karta Contenders. Mamy Jamajkę, tutaj Kaledonia i jeszcze trzeci zespół. Czyli druga karta Contenders. Kodzik, Oswin Apolis, Yumin Cho, Timothy Weah i Johan Vasquez. Czyli nadal nie ma żadnej karty więcej z Francji i Anglii. Czyżby remis?
Goal Machine Christian Pulisic, Stany Zjednoczone. Musa Altamari Icon z Jordanii. Algieria Amoura i kolejna karta Contenders. Tym razem mamy Włochy, Walię, Bośnię i Hercegowinę oraz Irlandię Północną, czyli trzecia karta Contenders nam tutaj wpadła. Fajnie. A chyba pięć albo sześć jest ich. Yannick Semedo, Pervis Estupinian, znowu ten zawodnik Sherzod Nasrulajew i Craig Goodwin też był. Czyli taka podobna saszetka, która była wcześniej. I ostatnia sztuka, czy będzie rozstrzygnięcie? Mamy logo Brazylii. Fan favorite Yusuf En-Nesyri z Maroka. Bardzo rzadko wpadają karty fan favorite. Teraz to dopiero zauważyłem. Edouard Mendy i jest ponownie Contenders karta, ale powtóreczka. Tae-Seok Lee, Malik Tillman, Sander Berge i El Hadji Malik Diouf. Czyli nie ma rozstrzygnięcia, mamy ostatecznie remis jeden jeden. Jedna karta z Francji, jedna z Anglii. No i jeżeli chodzi o najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, to myślę, że będą to te dwie karty Master Rookie i dwa loga. Korea i Brazylia. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego unboxingu, no i tych multipacków. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!